Hej, dzisiaj sobie wbijemy Buzza Astrala na 900 pucharków, puszek, trofeów. Nie wiem, jak to nazwać. I chyba bez przedłużania sobie lecimy. Pierwsze miejsce już to mam, więc albo może ten film trwać minutę, albo 20 minut. Oczywiście także może być pomiędzy coś, ale tak, żeby nie był. Ostatni film z wbijania łącznie 30 puszek, a dokładnie to Buzza Astrala na 800 puszek zajął 20 minut. Może tym razem będzie to nawet 3 razy mniejsza długość filmu, bo jest 10, więc teoretycznie powinno być 3 razy mniejsza, ale oczywiście wiemy, jak to działa. Oczywiście, żeby nie było, to dostałem jakimś pieprzonym pociskiem. Bo oni tak nie pomyśli, że o nie, fokusujemy się na niego, musimy na niego. Właśnie strefa powoli do mnie dochodzi, a ja tutaj mam mocne problemy z tym. Nie powiem kim, bo mi YouTube kanał zbanuje. Przynajmniej salwa pocisków we mnie nie trafiła. Dobra, dwie tam trafiły. Ale co to dwie, kurczę. Niestety chłop mnie nieco spowolnił. Jestem zmuszony do gwałtownej ucieczki. Jak go by się dało pokonać, albo on by został przez kogoś pokonany, to bym stracił tylko jednego puszka. Już wiem, że pierwszego miejsca nie będzie. Na 100%. No. Ło, jak ja to zrobiłem? O kurczę, nie, nie mówcie nawet. Ej, chwila. Nie, tak blisko było. Bo jakbym zdobył te 4 pucharki, to 4 plus zwycięska pasa 3, 7 i by już lepiej było. Chociaż może i to lepiej, bo przynajmniej zwycięskiej pasy nie straciłem, a tym więcej pucharków, tym lepsze typa. Chociaż tutaj na takich poziomach się to nie zmienia. Ciągle są oczywiście najlepsi. Niektórzy mają niby dobre konto, ale nie tryhardują rankingowego. I ogólnie nie są uznawani za jakichś prograczy. Tylko dlatego, że nie mają dobrze wbitego rankingowego.
Staram się za wszelką cenę unikać pocisków. Tu jest 7 typa. Wystarczy, że zdobędę drugie miejsce. Drugie albo pierwsze miejsce. Drugie to nawet jest szansa na zajęcie drugiego miejsca. Ktoś tu myślał, że ja głupi. Nie wiem, co ta Angelka chciała mi zrobić, że generalnie coś niefajnego, a teraz sobie za to umiera. Ech, obydwoje sobie trochę podostawaliśmy, ale najgorsze jest to, że odkryli moją kamperską pozycję. I teraz już wcale nie jest tak kolorowo, jak za starych dobrych czasów. Kiedy było jeszcze jakoś kolorowo. Dobra, wybijają się typy. Muszę zdobyć drugie miejsce, drugie miejsce, drugie miejsce. Wow, drugie miejsce. Bijcie się, panowie. Dobrze, wybijcie się, wybijcie się. Oj, oj, mam to tak szybko. Może i mnie Kiciow zabił, ale... O, no i 900 pucharków tak łatwo wbite. No cóż, ten film nie zajął zbytnio długo, ale... Czemu czasem pucharki na buzie Astralu przewyższają te tutaj? Jeszcze niedawno miałem 813, a na buzie 800, a teraz mam tyle samo, tylko że na nim ten? Nie, o co tu chodzi? Ja nie to rozumiem. Jutro, dzisiaj. No dzisiaj to już raczej nie. Już na pewno nie. Dzisiaj, jutro, pojutrze, po pojutrze. Wbijamy to.